I zapraszam na rozdział ósmy, Odkrywcy na wyspie.
Kiedy Ksander tu dotrze, będzie z nas dumny.
Ta ogromna wieża wysyła sygnał, który budzi roboty.
Z tego co widać właśnie, to tutaj może ukrywać się Gandahar, czyli jeden z głównych przeciwników w K N A K jedynce, który, z którym toczyliśmy walkę. A co teraz mu się ubzdurała? No cóż, żeby się dowiedzieć, musimy mm, przejść. Okej, co my tutaj mamy? Zobaczmy. Czy to jest główna droga, czy po prostu tutaj coś się znajduje? Aha, ukryty te troszeczkę energii doświadczenia. Okej, spoko. Na pewno się nam przyda.
Znalazłaś?
O, i lecimy dalej.
Uwaga na pająki! Ostrożnie!
Jakieś takie zrobociałe te pająki. No chodź tutaj, co uciekasz? Iu. O, obrona, pół obrót. Dobrze, udało się. Okej. Okay. Tam jest dalej, ale tu stawiam, że tak, tam jest coś dla Knacka. Prawdopodobnie kolejna skrzynia. Jest, dobrze. Ile mamy ich? Trzy. Tutaj mamy ukryte skarby. To zbieramy turkusowy relikt i lecimy dalej.
Jak myślisz, Marius także kiedyś tędy przychodził?
Zanim wszystko spalił?
Mm.
Lukas.
Tutaj uda nam się? Nie. Tutaj nic nie zdziałamy.
Najpierw przede wszystkim musimy znaleźć wejście.
O, czyli po prostu unik, atak i po pajączku. No dobrze, u góry. Mhm. Ajajaj, prawie. O. I udało się. Super. Jak na razie chyba wszystkie skarby odkryliśmy i ukryte tą energię do ulepszenia się Knacka.
Wow. Co to? Trochę nowoczesności z tego co widzę. Okej. No to teraz mamy małą zagadkę. Okej, tutaj skoczymy, tutaj skoczymy.
No, no.
Okej. No to najpierw pójdźmy tędy.
Gdyby udało nam się połączyć te krawędzie, moglibyśmy się wspiąć.
Zaraz to zrobimy. Teraz zbierzmy tutaj. Okej, mamy to. I co mamy dalej? Hmm, tam nic. No dobrze, jak to będzie działało? Aha, tylko te dwa. No dobrze, zaraz tutaj. O co chodzi? Połączyć krawędź, ale teraz wygląda w ten sposób. Mm, mm. Gdzie to się... Nie tu, to.
A, dobra, teraz sprawdźmy to. Teraz przejdzie, tutaj wejdzie nam. Okej, później tam przejdziemy. Dobra, zobaczmy teraz. Tu. Tu. Okej, tu. I... Ha, udało się. Super. O to chodziło. Dobra. No, ta zagadka, muszę powiedzieć, no... Mm, sekundkę nam zajęła.
Wszystko jest takie tajemnicze.
Teraz, gdy archeolodzy zostali bez pracy, może rozszyfrują to miejsce.
Okej. Ło. Dobra. Jeszcze raz dół. Okej, mamy to. Teraz tu, pyk, pyk. O ty, aż tak rzuca. Myślałem, że uda się chociaż tam załapać. No cóż, no to w takim razie musimy uważać. Dobra. Teraz tu. No. Kurczę. Jeszcze raz. Dobra, niepotrzebnie się od tej ściany odsuwam. Dobra, teraz się udało. Niepotrzebnie od tej ściany się odsuwałem za każdym razem. A wcale nie trzeba było, bo nie przeszkadzało to.
Tak, trzymaj się.
Tym razem jest silniejszy.
To fatalnie. Śpieszmy się.
Musimy się tam dostać i jakoś to zatrzymać.
Jeśli Gandahar jest w środku, musimy go powstrzymać.
Jeden u góry, a na dole są te robociki. Okej.
I pyk. Pokonujemy całą chmarę pająków. O, udało się za użyciem yy, Supernaka. Okej. O, tutaj jest jakieś przejście. Super. Mamy parę punkcików. Tutaj coś jest. O, jeszcze tutaj było. No i super. O, mamy już trzy punkty. Jeszcze jeden i będziemy mogli ulepszenie chyba tarczy zrobić, jak dobrze tam przeczytałem. No dobra.
Potrzeba pomocy, by tam wejść.
Hmm, potrzeba pomocy. No to o, użyjmy tego.
Jeszcze jeden raz, Nak!
No dawaj He-Man, dawaj, dawaj. I udało się, super. He-Man Knack ogarnął to. A teraz... Dobra, lecimy. Tu i szybciutko. Bezbłędnie to trzeba zrobić. Z tego co tak widzę. A, mały błąd był, ale na szczęście udało nam się yy, uniknąć yy, spadnięcia. O, udało się, super.
Zastanawiałem się, kiedy pojawi się jakiś konkret.
Gładko poszło z nim. Jakiś konkret mówisz. Tutaj nie licz na jakiś konkret, bo nie jest, jesteś za mały na konkret. Okej, czyli tutaj małym nakiem.
Cieszę się, że jesteś ze mną. Ale martwi mnie, co pomyśli Ksander.
Nie wygłupiaj się. Dobrze zrobiłam, że ci zaufałam.
Dobra, i, i znowu tam. Okej. O, tam już widzimy wejście po skarb. Okej, no to jak tam najlepiej się dostać? Tu. Hmm, trzeba coś zmienić.
No dobra. Tam wejdzie się. Tutaj nie da się. Okej. Czyli tym razem będzie dłuższa droga. To na pewno to użyjmy. Tutaj. I... I chyba się uda. Dobra, spróbujmy. Oby tu moje, moje myślenie było odpowiednie. Ok, teraz tu, tu. Ok. Pyk, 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 pyk. I jesteśmy. Super. I mamy drugą skrzynię na koncie. Juhu! Mamy część skanera i lecimy dalej. Dobra. A teraz musimy się dostać na drugą stronę. Mm, dobra, czyli na pewno to przestawimy. Ok, tam weszło. Ale tutaj nie ma wejścia. Tutaj wchodzi. Ok. Czyli różowy teraz. Zobaczmy. I teraz to, jak się zmieni. Ok, tam się łączy. Dobra, udało się. To będzie to rozwiązanie. Pyk, pyk. Teraz przeskok tutaj, szybki. O, teraz czekamy. Siup, siup. Ło, i spadliśmy. Za bardzo się odchyliliśmy od ściany. Dobra. Kurczę. No dawaj. Tu. Okej. Tu. Skok. I jesteśmy... O, jesteśmy na górze. Super. Od razu. A! Znowu elektryczny. Nie lubię elektrycznych. Ło. No dobra. Więcej uników. Knack już ma dwa dwadzieścia dwa.
Okej, udało się. Ło. I teraz tylko uniki, bo nic mu nie zrobimy. O ty mendo. No, dawaj, dawaj, no. Szybko podbijamy. Super pięści. Uderzenie młota. Ło, i teraz dwóch. Okej, mamy to. A, udało się, super.
Te typki będą nas tylko spowalniać. Jakiś pomysł, Ewa?
Spróbuj tego.
O, nowa umiejętność. Sporo ich, kurczę. Aha, przytrzymaj. O, jakiś bumerang, który ich blokuje. Ciekawie. Aha, czyli rzut takim bumerangiem, który ich oplata i niszczy. Albo tylko zatrzymuje. A nie, na razie tylko zatrzymuje na chwilę. No i ładnie. Certyfikat bumerang.
Nauczyłam cię ruchu, który wykorzystujemy do uwalniania energii.
Zdobyto trofeum. Przytrzymaj trójkąt, by rzucić bumerangiem.
Chyba na Knacka działa to inaczej.
Okej. Aha, czyli jak ma tarczę, to i tak nic nie zrobimy, ale gdy się energetyzuje... O, jak nie, jak nie broni się tarczą, no to wtedy można użyć tego bumerangu. No i ładnie, o wiele szybciej teraz się rozprawiamy tutaj z nimi. Super. Kolejna fajna umiejętność dla Knacka.
Okej, tutaj jest zablokowane. Hmm, czyżby dało się bumerangiem? O, da się. Dobrze po- pomyślałem. No i ładnie nam idzie. Bardzo ładnie. Czyli jak jest naelektryzowany, użyjemy bumerangu, to w sumie zabieramy mu tą moc. Okej, rozwalajmy wszystkie robociki, bo może coś w nich będzie. Dobra, tu mamy wszystko, tutaj nic nie widzę do zebrania. Aha, tam jest zablokowane. A zaraz, a bumerangiem? O, bumerangiem się udało. No i super. Czyli bumerangiem możemy również rozwalać mm, skrzynię z energią do umiejętności. Super. Okej, co tu mamy? Jest.
Wciąż nie znaleźliśmy żadnego pokoju kontroli.
Zbliżamy się do wieży.
No spokojnie, musimy dostać się najpierw raczej do wieży.
Może tam
Więc to nie jest taki hop siup. Okej, ciula mu zostało starczy, że tak to ujmę. Okej. O, jakieś kryształki tam były. O, jesteśmy już dosłownie przy wieży. Okej, mały nak.
Czasem wieża świeci jasno, a czasem prawie wcale. Coś nie działa tak, jak powinno.
To dobra wiadomość, co nie?
No dawaj go. O, i udało się. Spróbujmy zabić odpowiednią ilość goblinów właśnie tym ciosem z kopniaka. Bo powinno być za to trofeum, bo w sumie za inne umiejętności mieliśmy możliwość dostać trofeum.
Tak lepiej.
Cóż, dalej!
Hmm. Co to jest?
Ło! Jaki wielki gigant pająk.
Nieważne! Wynośmy się stąd!
No to czas na Knacka.